Jak przy pomocy czatu G P T zautomatyzować komunikację w Direccie? Pokażę bardzo prosty sposób, jak możesz wgrać potrzebną dla Ciebie informację, na przykład informację o Twojej firmie, o Twoich usługach, produktach bądź jakąkolwiek inną informację, wskazać ton rozmowy, w jakim stylu powinien się komunikować oraz podpiąć go do swojego Instagram Directa, żeby zautomatyzować komunikację z klientami czy swoimi followersami. Ok, a więc żeby utworzyć taką automatyzację, musimy się zarejestrować na platformie BotBox A I. Link do danej platformy będzie w opisie pod wideo. Po zalogowaniu się na platformę, pierwsze co zobaczymy, to taki panel dashboard. Pierwsze co musimy zrobić, to przejść do integracji, wybrać właśnie ten Facebook Business i kliknąć połącz Facebook Business. A więc musimy być zalogowani na Facebook Fanpage, który jest połączony z waszym profilem na Instagramie, ponieważ nie da się podpiąć do żadnej platformy chatbotowej Instagram profil, który nie ma podłączonego Facebook Fanpage'a do siebie, więc następnie klikam kontynuuj. Sukces. Ok, widzimy, że udało się podpiąć. Następnie przechodzimy do Facebooka i tutaj klikamy połącz strony Facebook i Instagram. Następne bardzo ważne to, żeby kliknąć nie od razu kontynuuj, a edytuj ustawienia. Tutaj zaznaczamy Instagram profil oraz klikamy dalej. Następnie zaznaczamy Facebook fanpage, który jest połączony z danym Instagram profilem i klikamy dalej, dalej. OK. Następnie jeszcze musimy podpiąć sam ChatGPT, więc przechodzimy znowu do integracji, wybieramy OpenAI i tutaj musimy wkleić klucz A P I, żeby zintegrować swój profil na Botboxie z chatem G P T. Więc musimy wejść w przeglądarkę, wpisać OpenAI Platform, kliknąć i następnie wybieramy dashboard. Następnie klucze A P I i utwórzmy nowy klucz A P I. Możemy wprowadzić dowolną nazwę, na przykład testowy klucz. Kopiujemy go. Przechodzimy z powrotem do Botboxa i tutaj wklejamy dany klucz A P I i klikamy zapisz. Sukces, dane są zapisane. Teraz przejdźmy do naszego Instagrama i kliknijmy utwórz bota. Uruchom pusty flow. Nazwa bota może być dowolna, ona się pokazuje tylko Wam w botboxie, więc niech to będzie testbot A I. Utwórz bota i otwórz flow.
Ok, więc uruchomił się nam nasz Flow Builder, w którym utworzymy naszego A I bota, ale wstępnie musimy jeszcze wpisać te wszystkie instrukcje oraz informacje do naszego, e, A I bota, który będzie się komunikował w Direccie, więc przejdźmy do Hub A I tutaj na lewym bocznym panelu, wybieramy Agenci A I i klikamy przycisk Agent A I. W danym polu wprowadzamy nazwę agenta. Nazwa agenta nie ma żadnego wpływu na to, jak on działa, więc niech to będzie. Przykładowo zróbmy konsultanta dla sklepu internetowego z suplementami diety. Generowałem, mm, przez A I, żeby nie było żadnych problemów z prawem au-, autorskim, bazę wiedzy oraz opis tego A I agenta, w jaki sposób on ma działać. I najważniejsze to jest to, co tutaj wprowadzimy w danym polu opis. Możemy wprowadzić krótki opis, a dane pole nam A I wygeneruje, mm, samo. Więc zrobimy to w taki sposób, że wkleję wstępną informację, którą już wygenerowałem w A I. Natomiast można oczywiście, że ręcznie wprowadzić te wszystkie informacje samemu, dostosować do własnych potrzeb, do potrzeb swojego sklepu, swojego biznesu czy innej działalności. E, ok, więc co my tutaj mamy? A I agent o imieniu Zdrowy Doradca jest inte-, jest inteligentnym asystentem w sklepie suplementy zdrowia kropka p l. Jego główne zadanie to pomaganie klientom w wyborze odpowiednich suplementów na podstawie ich potrzeb, na przykład poprawa odporności, wsparcie i tak dalej, i tak dalej, udzie-, udzielanie dokładnych informacji o produktach, w tym dawkowaniu, przeciwwskazaniach i korzyściach. I tutaj również inne instrukcje. Więc wprowadzamy tutaj po prostu taki opis, co powinien zrobić ten A I agent. Klikamy generuj monit agenta i nam już sam A I wygeneruje również, mm, wstępnie osobę, rolę, e, umiejętności, ograniczenia. Więc mamy tutaj rolę, mamy umiejętności oraz ograniczenia. Możemy sobie przeczytać, e, co nam wygenerował A I oraz oczywiście, że możemy ręcznie wprowadzać dane informacje. Natomiast ja oczywiście, że zalecam wygener-, wprowadzić w opisie, e, jakieś podstawowe informacje, co powinien robić wasz A I agent, wygenerować tą rolę, umiejętności, ograniczenia oraz ewentualnie sobie zedytować, jeśli coś się nie zgadza lub chcecie bardziej rozbudować, e, te umiejętności, te funkcje swojego A I agenta. Ok, w danym polu wgrywamy informacje o produktach i usługach, e, więc jak już wcześniej mówiłem, wygenerowałem bazę wiedzy, czyli informacje dla przykładowo sklepu internetowego, e, więc wklejam ją tutaj. Więc mamy to w taki sposób, czyli nazwa produktu, e, cena, przeciwwskazania, opis i po prostu idziemy z taką listą. Zrobimy to w najprostszy, e, możliwy sposób, czyli wklejamy to zwykłym tekstem.
Więc tak naprawdę nasz A I Agent jest skonfigurowany. Jeszcze możemy tutaj ustawić konkretny model, e, który ma być wykorzystany w A I Agencie. Najtańszy i oraz najbardziej taki, e, szybki, wydajnościowy, e, model jest to G P T cztery o mini. Natomiast jeśli chcecie, żeby wasz A I Agent działał bardziej dokładnie, to możecie wykorzystać na przykład G P T cztery kropka jeden, natomiast on jest nieco droższy. E, również możemy ustawić parametry naszego A I Agenta, możemy ręcznie zmieniać temperaturę, e, oraz inne parametry, a możemy od razu wybrać gotowy zestaw, powiedzmy tak, w jaki sposób ma działać A I Agent. Ja przykładowo wezmę dokładny. Parametry się zmieniły, klikam zapisz. Ok, więc A I Agent został utworzony. Teraz musimy tylko go, e, dodać do naszego Flow Buildera. Więc klikamy tutaj na Flow, wybieramy Main Flow, następnie klikaj Edytuj Flow. Od tego startowego bloczku zielonego przeciągamy strzałkę w bok, opuszczamy myszkę, wybieramy działanie, następnie akcję A I, agent A I, edytuj działanie, główny agent. Wybieramy naszego agenta, którego przed chwilą utworzyliśmy i klikamy zapisz. Następnie klikamy publikuj. Ok, i tak naprawdę to tyle, więc, e, teraz, e, jeśli ktoś napisze do Was w Direct, to A I Agent będzie wi-, odpisywał, e, biorąc pod uwagę te wskazówki, tą swoją rolę, którą mu wprowadzicie oraz te wszystkie informacje, które mu podacie w bazie wiedzy. Następnie, jeśli chcecie na przykład podpiąć taką automatyzację pod komentarze, czyli kiedy ktoś skomentuje Wasz post, e, pod postem otrzymuje automatyczną wiadomość, na przykład odpisałem, odpisałem na privie, to możemy to zrobić w następujący sposób. Przechodzimy do automatyzacji, wybieramy słowa kluczowe w komentarzu, dodaj nowe słowo kluczowe, wprowadzamy nazwę, na przykład konkretne słowo kluczowe lub taką notatkę dla siebie. Wpiszę przykładowo test. Wybieram pod wszystkie posty, natomiast możemy wybrać pod konkretny post i możemy wybrać, jakie słowo kluczowe ma, e, być wpisane, żeby osoba otrzymała tą o-, odpowiedź automatyczną. Możemy wprowadzić konkretne słowo kluczowe, natomiast również możemy wybrać, mm, jeżeli jakikolwiek komentarz się pojawił. Wprowadzę na przykład, jeśli komentarz zawiera słowo test, mm, to wtedy otrzyma odpowiedź pod, e, swoim komentarzem, na przykład napisałem na privie i musimy wybrać main flow, czyli tego A I agenta, który będzie odpisywał w direccie już o sobie, więc wybieramy subflow, klikamy na to main flow nasze i możemy również ustawić opcję odpowiedz tylko raz każdemu użytkownikowi w jednym poście. Klikamy dany przycisk i klikamy zapisz.
Więc ustawiliśmy taką automatyzację, że jeżeli ktoś skomentuje posta, otrzymuje odpowiedź na swój komentarz, że napisaliśmy mu w Direccie, w wiadomościach prywatnych i od razu automatycznie uruchamia się w Direccie A I Agent, który odpisuje osobie w zależności to, co ona napisała w komentarzu. Dziękuję wszystkim za uwagę i widzimy się w kolejnym wideo.